To drugi film z historii Toca Boca na moim kanale. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, lajka i bez przedłużenia zaczynamy. Please, zostawcie też jakiś komentarz fajny, nie wiem. A i może jutro będzie odcinek, albo i nie. Jak zdążę zrobić, zrobić to wam dla was nagram. Zaczynamy. A, odcinek pod tytułem Wyprawka do dentysty. Dobra, śniadaniko zrobione dla nich. A, jeszcze picie muszę zrobić. Dzieci! Wstawajcie na śniadanie! Mam nadzieję, że one nie śpią dalej. Kazałam im wstawać godzinę temu. Powiedzieli, że pięć minut drzemki, to już im dałam to. No to lecę zobaczyć. Dzieci! Dzieci? Dzieci! Dziewczyny, czemu tu jest tak brudno? Dziewczyny! Mm. Wstawaj, Maja! Jezu, czego się drzesz? Czemu tu jest taki syf? A ja wiem, jest porządek. Zostaw mnie. Ewa! No co, mamo? Tak, mamusiu, słucham. Możesz mi wyjaśnić, czemu tu jest taki burdel? Mm. W sumie to nie wiem. Ja poszłam spać, było czysto, mogę wszystko pozbierać. Maja szła wieczorem spać, bo oglądała sobie jeszcze coś tam. Idź zjedz śniadanie, jest w kuchni. Dobrze, mamusiu. Maja, wstawaj! Jezu, weź się ogarnij. Co się drzesz na dzieci? Masz to posprzątać w tej chwili, a potem zjesz zimną pizzę, bo jakoś nie umiesz utrzymać porządku w swoim pokoju. Ale to Ewa. U- ufam Ewie, ona jest aniołkiem moim. Ty też w sumie jesteś aniołkiem, ale proszę nie kłam więcej i bądź fajna, fajną córką, taką, taką jak Ewa. Mówi, dobrze mamusiu, dobrze mamusiu, już idę. Dobrze mamusiu, wstaję. Proszę cię, Maja, ty jesteś moim dzieckiem. Ja zawsze, ja ma, po prostu marzę o tym, żebyś była, żebyś była podobna do Ewy. Ale kocham cię taką, jak jesteś. Dobrze, mamo, zrobię. Mm. Dobrze, to zrób to tak szybko i będziesz miała dobre śniadanko. Dobrze, mamusiu, kocham cię.
Jezus, jak mi się tego nie chce robić, ale matka by zrzędziła już chyba nieskończoność lat. Fuj! Ewa! Co? Weź tego swojego robala stąd. Jezu, później weź go połóż gdzieś na biurko. Nie, ja się brzydzę. Jezu, muszę iść. Jezu, muszę iść do niej. No co? I ty się go brzydzisz? No jo. No Jezu, weź. No już go nie ma. I pomóż mi posprzątać, błagam cię. Jezu, dobra, pomogę. Dziękuję. Dobra. To moje, to moje, to moje, to twoje, to moje. E, weź ty zanieś te jakby, jakby ci to powiedzieć. No co? No to, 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 te. No po prostu te, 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 te takie, no. Wiesz, o co mi chodzi? Eee. Po prostu powiem tak, ja idę mamie zanieść ubrania, a ty ten, podkładaj tu. No, ubrania poskładane, od razu poczekaj. O, to weźmiemy i ten. Albo nie, ja wezmę te ubrania. Spoko. To leć. W sumie ja też idę po śniadanie. My ci idziemy odłożyć ubrania. Spoko. Mhm. Dobrze. A ja się przebiorę w sumie. No. Zjedzcie sobie. Dobrze. Mm. Pyszne, mamo, robisz śniadanka jak zwykle. Dziękuję. Mm. Pyszne. Ej, mamo, ale serio, ty robisz takie bo- bombowe pizze. A kiedy idziemy na zakupy? Właśnie się myślałam, że czy chcecie dziś. No może, no możemy, czemu nie? No. To ja... To weźcie mi to dajcie, ja odłożę talerze. No spoko. Mhm. Odłożone. Mhm. A gdyby tak po prostu może... Hmm.
Mhm. Jezus, jaka... Ej, Maja! Co? Au! Ała! Mamo! Maju? Co się stało, Maju? Jezu. Ej, Maja płacze, czy mi się wydaje? Nie wiem. Chodźmy szybko. Mamo, co się stało, Maju? Biegniemy. Co się stało? Co się stało, skarbie? Co się stało? Co się stało, Maja? Ała, mój ząb. Pokaż, otwórz buźkę. Nie. Otwórz. Poczekaj, zobaczę. Rany boskie! Szybko, idziemy do dentysty, idziemy do dentysty. Idziemy po prostu do dentysty. Dobrze. Y, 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 Ewa, Ewa, ubieraj się szybko. My czekamy w aucie. <laughs> Mamo, boli. Spokojnie. Jezus Maria, co by się było? Szybko, byle co, byle co, ubieraj, Marek. Maj, Ewa, jak ja się nazywam? Aaa! Jezu, szybko, szybko, szybko. Książka potrzebna jest? Nie, po co jej książka? Dobra, wezmę w razie czego. Już idę, poczekajcie. Mamo, bardzo mnie boli. Spokojnie, dasz radę, zaraz będzie ten lekarz. Jezu, dobra. To ja idę po numerek, mamo. Dobrze. Jedynka, mamy szczęście. Boli strasznie. Numer jeden. Numer jeden, powtarzam, numer jeden. Idziemy, mamo, zapłać. Ile to będzie za taki zabieg? Pięć tysięcy, dobrze. Ewa, proszę, trzymaj. Ała, boli. Spokojnie, Maju, spokojnie. Dzień dobry. Dzień dobry, halo, jest tu ktoś? Halo, tak, tak, już jestem, jestem, jestem. Czemu dziewczynka płacze? Coś się stało? No, bo był taki mały incydent. Jaki? Dziewczynka się potknęła i przywaliła jakby podłogę zębami i ją bardzo zabolało i nie wiem, niech pani zobaczy. Pokaż. O nie, bardzo to jest poważne. Niech państwo wyjdą, ja zrobię i zawołam. Dobrze?
A, przepraszam, kto jest matką? Ja. Pani Asia? Tak. Y, czy, bo widzę też, że pan, wadę ma dziewczynka i czy ja bym mogła na przykład dać mu jej aparat? Oczywiście, oczywiście. Dobrze. E, dziewczynko, otrzyj łezkę, oczko i siadaj. Dobrze. O, widzę, że w piżamce jesteś. Tak, bo to było pilne, bardzo boli. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej. Muszę tutaj cię ci zgasić. Wszystko tutaj zrobimy, nie? Poka- zobaczmy ząbki. I napij się. Pff, krewka leci dobrze. Czyli jak to wygląda? Dobrze, tutaj masz uszkodzone. To ja mu pani wyrwę, wyrwę, dobrze? Mhm. Znieczulenie strzyknę. Dobrze. Dobrze. To teraz wywiercę. Dobrze, a będzie bolało? Nie, dziewczynko. To jest taka woda, tylko psikacz. A, dobrze. Dobrze, to ja robię. Au. <laughs> Trochę boli. Spokojnie. Dobra, wywiercone już mamy. Teraz wodę dam do ust pani, nie? Dobrze? A, masz wo- ma pani wodę? Tak. Dużo. Dobrze. Teraz, teraz trochę też wywiercę. Nie. Proszę wypluć. To teraz powierzchę. O, trochę śliny zebriemy. Czy to trochę... Au! Wiem, tu będzie boleć. Au, au. <laughs> Dobrze. Yy, laserek, bo ci plombę musimy założyć. A coś się stało? Tak, miałeś tylko taki jakby ząb uszkodzony i już ci właśnie go w sensie się mega bujał i jeden, jednego muszę wyrwać i założymy ci takiego sztucznego jakby. A, a, y, i będziesz miała aparat jeszcze. Ale jednego ci damy, damy radę jakby przymocować ci go, bo on się nie rusza zbyt, tak? No i ci go przymocujemy. Właśnie teraz się nim zajmujemy.
Dobrze, dobrze. Teraz muszę założyć maseczki jakby, bo będę mega zaglądać do pani ust. No dobrze. Abym, a przeżyję? Oczywiście, to czemu pani się tak uzbroiła? No. Okej. I teraz zobaczę sobie to. Zobacz, mm, dobrze. Mogę ściągnąć taką maseczkę? Dobrze. Zjesz to? Dasz radę? Mhm. Nie, dobrze. Jakby tak trochę pogryzie? Aha, bo... Mam to pogryźć? Nie, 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 dziewczynko, to jest plomba, którą ci teraz nałożymy. A, otwórz. A, dobrze. No to ja pójdę tylko tam, zobaczyć, czy nie ma rzeczy. Zobaczę tu. Mhm, dobrze. To tak wygląda. Mhm. Co? Aha, dali nam pusty. Dobra. Mam tu jej ślinę, muszę to przebadać. A, dobra, wszystko spoko. Dobrze. To teraz nałożę pani aparat. I, bo najpierw wyrwiemy ząbka, dobrze? Dobrze. Dobra. To na... To na... Robimy to na trzy, cztery. Wezmę tylko chusteczkę i trzy, cztery, trzy. Jest pani gotowa? Powie, niech pani powie, kiedy będzie gotowa, dobrze? Dobrze. Trzy, trzy, cztery, już! I mamy ząbka pięknego. Proszę zobaczyć. Taki ładny ząbek, ładnie się pani trafił. Ale ładny, ładny. Ładny ząb. I teraz niech pani usiądzie, bo ja muszę pani zrobić ten... Ten... Jak to mówić? Ten, ten, ten. Aparat muszę pani zrobić. Takie coś. I pani musi, musi mieć, nosić taką zakładkę jak najdłużej jak się da. Ma pani czas wolny, to musi pani wolno tak chodzić w czasie wolnym. Dobrze. Dobrze. Do widzenia. Do widzenia.
Oj, będę musiała posprzątać. Mamo! Mamo! Jezu, i co? Wszystko dobrze? Tak. Jezus, to dobrze. A mamo? No, co, córciu? Czy możemy pójść na narty? W takim stroju? Niezbyt. Może następnym razem. No dobrze, a pójdziemy jeszcze gdzieś dziś? Hmm, chyba raczej nie. No dobrze, wracajmy. W końcu jesteśmy w domu, mamo. No, córciu, to był właśnie długi dzień. Przebierz się ładnie w ciuszki jakieś swoje, mogę w te. No dobra, miało być na specjalną okazję, ale ok. Dobra, to ja się przebiorę w to. A i zdejmij, bo jednak idziemy. Gdzie? No, tam gdzie chciałaś iść. Na narty? Mhm. Jej, z aparatem? No tak, albo nie, nie możemy dziś iść na narty. Dlaczego? Bo zapomniałam, że oni dziś mają nieczynne, skarbie, przepraszam. Następnym razem pójdziemy, obiecuję ci. No dobrze. I z tego miejsca, widzowie, bardzo i to bardzo chciałabym was serdecznie pożegnać. Nie wiem, czy jutro wleci kolejny odcinek, więc życzę wam tutaj już wesołych, radosnych świąt, bo jutro święta. Po prostu wesołych świąt. Niech wam te święta dobrze zlecą. Więc jak wstawię jutro filmik, to też życzę wam, to też tam życzę wam życzenia, jak nie zapomnę. I no, powiem tak, więc no. Ja już kończę, więc wesołych świąt. Pa, pa, buziaczki.